O, druga A. Witajcie, moje smerfy. O, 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 witajcie, moje smerfy. Mikołaj sobie spocznie. O, dziękuję ci, moje dziecko drogie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Słuchajcie, te wasze paczki są tak ciężkie, że ja muszę posadzić się na chwilę na tym zacnym krześle. O, a jeszcze się z panią nie przywitam, czy nie przywitam panią serdecznie bardzo.
Witam Mikołaja, bardzo serdecznie witamy.
A która to klasa? Druga B.
Druga A.
Ojej, ojej, moja stara pamięć. To jest straszne. Widzicie? Będziecie w moim wieku i nie będziecie dbać o siebie, to będziecie mieli sklerozę. Druga, przepraszam was. A ja słyszę dzieci z
Z religii.
Ksiądz Radek mi opowiadał o was, już wiem, zdjęcia wasze widziałem. Aniołkowie robili wam zdjęcia, jak się zachowujecie na religii. I widziałem tutaj, jak się zachowuje. O, i tą pannę znam bardzo dobrze, tą zapamiętałem. A to dlaczego ja ją tak zapamiętałem? A bo była bardzo niegrzeczna, tak? Czy niegrzeczna? Masz na imię Ola? No widzisz? Byłaś grzeczna czy niegrzeczna? Szczerze, prawdę? Oj, ale się wybrnęła, no. Dobrze, kochane dzieci, a teraz mi coś zaśpiewajcie ładnie.
Bardzo chętnie. Dzieci przygotowały piosenkę dla Mikołaja. Zaczynamy. 3, 4.
Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, rozgubił saneczki w mroźną pogodę.
Skąd oni wiedzą?
Uha, tralala, co to za Mikołaj? Uhuha, tralala, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku,
A prezenty dziś niesie dzieciom w bagażniku.
O!
Uhuha, tralala,
co to za Mikołaj? Uhuha, tralala.